Oprócz tego, że jestem influencerem wód gruntowych, jestem też tra- trendsetterem zgody. Szerzę dobro i tak dalej. Przyglądając się naszej scenie politycznej, zapewne zauważyliście, że politycy wszystkich opcji strasznie się kłócą, szydzą z siebie, niszczą tych, którzy mają inne poglądy, dając tym samym zły przykład nam, szarym zjadaczom, w sensie dołom. I jak zaprowadzić zgodę? Jak znaleźć coś wspólnego, co ich łączy, tych polityków? Coś, co mogłoby być zaczynem poje- pojednania. Otóż wszyscy politycy mają jedną rzecz wspólną, słuchajcie. Noszą majtki. Noszą majtki. Nie wiem, czy zauważyliście. I, I właśnie od majtek polityków można zacząć budować zgodę narodową. Jak konkretnie? No, przed dyskusją, debatą, spotkaniem, obradami Sejmu przeciwnicy polityczni powinni się wymieniać majtkami, które mają na sobie. W tym momencie no, idą do ubikacji, ściągają spodnie. A, fajne masz majtki, Jarku. No, twoje też nie najgorsze, Grzesiu, z grochami ci do twarzy. Da? I zamieniają się majtkami. I zauważmy, co się stanie. Bo, bo, bo co jest w majtkach? No, kropelki osobistej urynki, lekko może już wyschnięte, resztki jakiegoś bączusia. I jak ktoś założy cudze, lekko już używane majtki, to tak jakby wszedł w buty tego drugiego. Dzieli z nim coś osobistego. Jest trochę jakby nim, a on nim. No, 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 no nie będę klął na gościa, który, którego majtki noszę. I już nie krzyczysz na przykład ty mordo zdradziecka, ale krzyczysz mordo ty moja, prawda? Apelujmy do polityków, żeby na majtkach zaczęli budować zręby pod fundamenty zgody. I życzmy im, żeby ich majtki nie piły.